Dawaj może pod ten podjedziemy. Jak to się nazywa?
Patrz, tu masz takie Ferrari, pa.
<laughs> Taranują. O, Ferrari. Dobry pomysł. Już je odznaczam. Gdzie to Ferrari?
Jeśli zdążysz.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem oczywiście RiKi i to jest kolejny odcinek Dzień z życia S M S A. Dzisiaj ze mną jest jeden z naszych nowych rekrutów, Djjay. Przywitaj się.
Witam.
Tak jest, witamy was tutaj na kolejnym odcinku. To znaczy, to, to z-, tutaj z D J J-em okazało się tak, że właśnie zagadałem o tym, że, będziemy, że będę zaraz nagrywał, no i się kolega tutaj zgłosił. No, więc chyba możemy zacząć, nie? Tutaj planowaliśmy... O kurczę, teraz mi się dopiero kamera oddaliła, ty. <laughs> Czekaj, o, dobra, lecimy tutaj, mieliśmy zamiar poodznaczać auta, no więc to zróbmy to. Aha, i tak jeszcze tutaj od razu wam mówię, pozdrawiam tutaj Mazio, który tutaj prosił o pozdrowienia, no i tak jest. Więcej pozdrowień sobie nie przypominam niestety. Ten nie ma ręcznego, więc tylko odznaczamy. Ten dobrze stoi. No, to chyba możemy jechać, co nie?
No.
Damian tutaj, to znaczy Djjay będzie tutaj prowadził.
Chyba że się zmienimy.
No, po, tak w dziesiątej minucie odcinka się zmienimy. Oczywiście wszelkie...
Tu masz burka.
O, to weź go hakaj, on jest oznaczony z tego co widzę. No, więc tak się pracuje dwójkami, jak widzicie. Współpracować musimy ze sobą. No, więc nie ma tutaj nic strasznego. Dzisiaj w ogóle patrolujemy San Fierro i raczej nie będziemy wyjeżdżać, no chyba że zostaniemy poproszeni przez dyspozytora. Co nie?
Tak, zgadzam się.
A teraz właśnie widzicie mój popis komputera, zresztą mówiłem to w pierwszym odcinku, że nie jest on zbyt dobry, no i w tym miejscu mamy piętnaście F P S-ów. <laughs>
Ogólnie San Fierro jest dosyć ruchliwym miejscem, dlatego przy słabszych komputerach raczej tutaj spadają F P S-y.
No. Bo czekaj, ja tutaj wyciszę grę. Zapomniałem wyłączyć radia. <laughs> Ale gra jest już ściszona i będziemy cię słychać.
Cieszy mnie to bardzo.
<laughs> Nie no, chwilę tam jak się pogra muzyka, to raczej się nic nie stanie, ale... No.
Dawaj może pod ten podjedziemy. Jak to się nazywa?
Patrz, tu masz takie Ferrari, pa.
<laughs> Taranują. O, Ferrari. Dobry pomysł. Już je odznaczam. Będziesz w stanie dwadzieścia minut tutaj ze mną ponagrywać? <laughs>
Myślę, że tak.
No tak ogólnie to mamy w tym momencie, dzisiaj jest czwartego listopada. Mamy godzinę siedemnastą czterdzieści pięć, więc odcinek tak do osiemnastej, trochę dłużej myślę, że potrwa.
Tak.
Jakieś zdarzenie drogowe tutaj widzę.
Jak coś to nas do tego weź, tu.
Szkolenie ASAMC, aha, no to nie, to nie.
Aha, chyba że.
No. Tak się teraz zastanawiam, czy F sześć zamazywać, czy nie, ale chyba zamarzę jednak. Bo to jednak tam są też informacje takie poufne, że tak powiem. Co nie?
No.
No. O, albo po prostu szczegóły będę zamazywał. Po co cały zamazywać, skoro resztę widać?
No to jak już będziesz uważał.
To już na forum można sobie zobaczyć. W ogóle ja tak się boję z tym zamazywaniem, nie? Bo to kurczę, czegoś nie zamarzę i później będzie przypał. Mówiłem, że będzie jakieś auto?
No. <laughs> Mandaciki od razu wystawiaj.
Dobra, ja już tutaj nacisnąłem do wysiadania. Dobra. To nie ma ręcznego, no bez jaj. A to? Boję się, że do kościoła wejdę. To też nie ma ręcznego. Nie no chłopie, ja tu zaraz do kościoła wejdę, ja tego nie chwycę. A, zostaliśmy wysłani do L S. Widzisz?
Aha. No rzeczywiście, dobra, to jedziemy.
No. Napiszę tutaj, że przyjąłem, ale be, be, bez sygnału, ty. <laughs> No bez, no po prostu jedziemy, zmieniamy miejsce, ty.
Bez?
<laughs> Źle się wyraziłem, więc zostaliśmy po prostu przydzieleni do Los Santos, nie, nie jedziemy na żadne zgłoszenie aktualnie. No.
Aha.
Jak nie, jakbyście nie zauważyli, jeździmy tutaj S M S A zero dwanaście.
A, ktoś się pomylił, zamiast dać, że kurczę to jest pojazd do odholowania, to dał w kategorii inne, nieważne. Masz jaki, jakieś propozycje co do utworu, który nie jest na prawach i dałoby się go tutaj wrzucić? Na odcinek?
Yy, w sensie, nie, nie wiem, nie za bardzo.
No to, be, no to będę wrzucał swoje remiksy.
To wrzucaj.
No. No więc tak ogólnie wygląda służba S M S A na co dzień, no co tu więcej mówić. Tylko nie, mo nie możemy złapać żadnego zgłoszenia, żebyśmy pojechali, kurczę. To jest najgorsze. Bo złapałbym sobie chętnie jakieś zgłoszenie i pojechał na nie. I pokazał, jak to wygląda. Cześć motocyklista. No, wyszedł.
Na razie motocyklista.
<laughs> No kurczę, nie możemy iść na inne kanały, bo, bo kurczę, musimy być na kanałach frakcyjnych na służbie, a <laughs> nie, mo nie możemy też zabronić wchodzić do nas, więc to taki troszkę Lipton. O, widzisz, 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 no właśnie, miałem mówić.
Coś
Więc zobaczymy tutaj. Nie no, znaczy po prostu nie chce mi się mandatować.
na środku drogi nie stoi. Czy...
No, z brzeszku sobie stoi, nikomu raczej nie przeszkadza to. Tutaj pędzimy do Los Santos, dlatego go nie zabraliśmy. Ty, i w, znowu będziemy w Los Santos. To znaczy kolejny odcinek będzie w Los Santos.
Co, coś nas ciągnie do tego miasta.
No.
Miasta aniołów.
Ty, to ja może w tym momencie zrobię przyspieszenie, te, to znaczy time slipa, czy jak to się tam nazywało, clip speeda.
Tajla.
O, timelapsa, clip speeda, czy jak to się nazywa, no i widzimy się tutaj za chwilę. A teraz mały pokaz umiejętności kierowania D J J-a. <laughs> Zapraszam na seans. A ja za ten czas, gdy sobie tak jedziemy, mamy dla was jedno pytanie, które zadał nam Jakubczak. On to pytanie zadał w momencie, kiedy już skończyłem nagrywanie, ale postara, postaram się je tutaj umieścić właśnie w ten sposób. Pytanie brzmi, czy S M S A może pojechać do bazy innej frakcji, sobie pogadać i w ogóle daję łapę i suba. Dzięki Ci bardzo za łapkę i subskrypcję. I co do Twojego pytania, to niestety nie mamy takiej możliwości. No chyba że jest to zgłoszenie, wezwanie, to wtedy taka możliwość jest. Więc ja tutaj już zostawiam Was dalej dla filmu i tutaj dla naszego komentarzu. No i tak, cześć.
No dobra, to już jesteśmy tutaj w Los Santos od y, mniej więcej y, dwudziestu sekund. Z-, zagadaliśmy się tutaj, <laughs> no właśnie, i zapomniałem o tym, ale już jesteśmy w Los Santos, już tutaj jeździmy po drogach i patrolujemy po raz drugi w mojej, na, naszej, w serii na YouTubie Los Santos. No, więc patrolujemy, tak jest.
Kto wie, może coś ciekawego się wydarzy.
No właśnie, może coś ciekawego się wydarzy. Coś śmiesznego, byłoby fajnie. Miałbym co wstawić na, jak to się nazywa, na przed intro, czy jakoś tak. Wyszły mi, no jaki taki afterek, wyszły mi w ogóle te wszystkie pojęcia z głowy, jak to się nazywały, te, te tego speedy, te kurcze cięcia i w ogóle.
Jakieś, after, jakieś afterki. Tak to jest, jak się na spontanie nagrywa.
No nie, nie chodzi też o to, chodzi mi o to, że tego. I kiedyś nagrywałem i wiedziałem, jak to się nazywa, a teraz tak drugi odcinek <laughs> nagrywam, szczerze mówiąc. Jeszcze próbowałem z Minecrafta nagrać, co się tutaj wam przyznam, ale i tak jakoś mnie nie ciągnie do tej gry. Znowu, tak jak kiedyś. No. Tam widzicie reklamę TeamSpeaka. Z-, tutaj też. <laughs> A tu K K sześćdziesiąt dziewięć. W ogóle zapraszam na moją audycję. O ile ten filmik wleci dzisiaj w nocy, to audycja będzie o godzinie jedenastej do godziny trzynastej w sobotę i od godziny siedemnastej do godziny dziewiętnastej w niedzielę, więc, y, zapraszam was na audycję. No, może Damian będzie...
No zapraszamy, zapraszamy.
Może będziesz chciał poprowadzić z nami audycję. To znaczy ze mną.
No zobaczę.
No. Wjechałeś w strefę D M, nie wiem czy wiesz.
Czekaj, ja właśnie zauważyłem, wolę stąd wyjechać jak najszybciej.
<laughs> No. W ogóle te tereny są chyba przez Młode Wilki przejęte, nie? No tak, tak. Zaraz zresztą zaraz zobaczę.
O.
Ranking. No, Młode Wilki poprzejmowały. No zresztą ja tu jestem w Młodych Wilkach, więc się cieszę, że będzie trochę grosza dla organizacji. No, dobra, wyjechałeś.
Obyło się bez przykrych niespodzianek.
No. Tak sobie teraz myślę i może podjedziemy pod mechanika w Los Santos, bo tam często są jakieś, no, dziwne rzeczy.
Już się na niego kieruję.
O, albo pokażemy, co może też S M S A robić, czyli pilnowanie kolejek. Bo to też będzie dobry pomysł na odcinek.
A czemu nie?
No to dawaj, jedziemy tam.
Chwilkę możemy ten... A ja już widzę przed nami...
Możemy popilnować kolejkę.
A nie, dobrze.
A to jedzie, to coś jedzie. <laughs> Spokojnie.
No bo stało w pewnym momencie i myślałem, że tam wraca.
No tak, tak, widziałem też.
W ogóle podoba mi się to, że w nowej wersji Camtasii, którą oczywiście spiraciłem, mam stoper, nie muszę na telefonie się bawić, więc pod F P S-ami mam stoper, więc to jest bardzo fajne. I aktualnie nagrywamy dwanaście minut i dwadzieścia pięć sekund.
To zaraz możemy się zmienić jako kierowca, pasażer.
No, tak, tak. Po, po tutaj mam, po, popilnujemy sobie kolegi tak trzy cztery minutki i się zmienimy.
No to w sumie nie ma czego pilnować.
No, nie ma sensu.
Chyba że u lakiernika jest syf.
No, trzeba to zabrać. Tylko nie wjeżdżaj dokładnie pod lakiernika, bo jeszcze ktoś podbiegnie i cię maźnie. Będzie przyps.
No.
To nie ma ostatniego, a to nie chce mi się mandatować, bo to nie ma sensu. Zabieraj. Coś się dzieje. <laughs> No, szukam jakiegoś afterka, żeby się jakiś afterek wydarzył, no ale nie ma co wrzucić, no.
Spokojnie.
<laughs> Solujesz samochód, to się może wymienimy.
Co? Co mówisz?
Solujesz wóz, to się wymienimy może.
Dobra, dobra, spoko.
No. Nie masz żadnego kanału na YouTubie, nie?
Yy, kanał mam, ale nic nie wrzucam.
No, no to o to mi chodzi, bo jakbyś miał, to bym dał linka po prostu, co nie? O, dostałem dwieście...
No, myślałem kiedyś, że nagrywać na YouTube, ale nie wiem, czy se pora- czy dałbym radę z tym.
No, właśnie dostałem dwieście euro za pół godziny gry za Golda, za konto Gold. Polecam. Podnieśli ostatnio właśnie zarobki na tych premiach.
Podnieśli?
No, z, kiedyś było siedemdziesiąt pięć na prędce, teraz masz sto pięćdziesiąt, a na Goldzie miałeś sto i masz dwieście. Więc łącznie teraz w godzinkę można z obydwu kont pięćset pięćdziesiąt euro zarobić.
Aha.
Za, za nic praktycznie, za granie.
No to ładnie.
No dobra, teraz odjedź trochę dalej, przechodź i się wymienimy, żeby nam tutaj nie schowało auta. <laughs> Dobra. Czekaj, jeszcze tam widzę samochód.
No, z graczem.
Z gracza, dobra.
I bez gracza.
<laughs> Już bez gracza.
<laughs>
Jedziemy.
No tak więc przekazałem ci holownik w prawie nienaruszonym stanie.
Prawie? A no, no prawie. <laughs> Tam widzę, że jakieś oprowadzanie się odbywa właśnie. Oprowadzają tam, chyba autobus jeździ, tak? Tak, tak, tak to wyglądało?
E, Być może, być może.
No.
Jakiś C to poprowadzają.
<laughs> Nie, nie kręcę taki eventy, ja ten serwer znam bardzo dobrze. Bo
Gra to czterech lat.
<laughs> od czterech lat serwer nie ma czterech lat, badumc. <laughs> No prawda.
Tak, aczkolwiek na forum pisał od czterech lat, nie?
No. Nie, mi, mi chyba jeszcze trzech pisze, nie wiem. Nie mam pojęcia. Zakręt. W ogóle wam się wydaje, że ja przy, że dźwięk jest opóźniony, ale ja serio, to opu-, z opóźnieniem mówię, ty. Tak ostatnio zauważyłem. Tutaj o, przepisowo. <laughs> Może na lotnisku pewnie coś będzie, jedziemy na lotnisko.
Dobra.
Jak będzie dwadzieścia minut odcinka i zrobię tam przyspieszenie, to akurat będzie fajnie, fajna długość wyjdzie. O, tam widzę Perasa w, brze-, w rogu. Zaparkujemy sobie i przebiegniemy się po lotnisku. Dobra. Jak znajdziesz coś takiego źle zaparkowanego, to tego. Tego Perasa tutaj odznaczę.
Reszta to jest okej.
Tak? No to fajnie.
No.
No nie mogę wsiąść, ty. O, już mogę. <laughs> To bierzemy tam tego Perasa. Skuterek.
Największa zmora dróg.
No, no tak, no. <laughs> To prawda. Zablokuj zamek, bo tutaj drzwi były otwarte. Odblokuj zamek. Jedzie. No jedź. Dobra, jak on nie jedzie, to ja jadę. No to akurat fajnie, bo odcinek się kończy, to ja od razu polecę go zmontować. Więc wyjdę z Mumbla, bo mi się będzie nakładka z Camtasią psuć. I później wejdę na służbę.
Ten gość za nami pyta się, gdzie jest urząd.
Ciebie na P M?
No.
To weź mu napisz, że... O, napisz mu, żeby jechał za nami, to akurat pomożemy mu. On tutaj przepisowo to nas nie zgubi. Pralinka. Napisałeś mu?
Tak.
No. To jedź za nami, panie kolego. Chyba go ktoś tam uderzył lekko.
Tak, potrącił go.
To czekaj, poczekamy na niego.
Aha.
Wilson. <laughs>
<laughs>
Śledzi nas. Dobra, jesteśmy pod urzędem.
Tak.
No i chyba kolega ogarnął, że to urząd. <laughs> Nieważne.
Tak, napisał mi dzięki.
No, to git. Dobry uczynek dnia zaliczony. No więc e, chyba będziemy kończyć powoli tego odcinka. Co o tym sądzisz?
No.
dwadzieścia minut jest. Więc ja proponuję sobie tutaj na ten dziwny parking zajechać. Wykorzystać tutaj sygnałki. I się pożegnać. O, teraz mam już dobrze kamerę, więc zróbmy to, co planowaliśmy. <laughs> No, ustaw się, ustaw. <laughs> No dobra, no więc ja jestem RiKi, dzisiaj ze mną był Djjay i to był kolejny odcinek oczywiście z Dzień z życia S M S A. Mam...
No, na razie wszystkim.
Dokładnie tak, cześć.